Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Zaczynamy w Gdańsku, jesteśmy na ulicy Świętego Ducha. No i postaram się dzisiaj zrobić takiego daily vloga. W zależności od tego, co się w tym dniu wydarzy i na ile ewentualnie ten dzień będzie interesujący, to postaram się Wam trochę z niego pokazać. Jest parę minut po dziewiątej, ja jeszcze czekam na wymeldowanie gości, zjechałam trochę wcześniej, no dwadzieścia po dziewiątej. Wymeldowanie jest do dziesiątej, a dzisiaj wiem, że na pewno goście nie wymeldują się wcześniej, bo pytali, czy mogliby zostać dłużej. Niestety dzisiaj jest kolejny przyjazd i nie ma takiej możliwości, jestem już umówiona na sprzątanie i trzeba to mieszkanie przygotować, więc ja po prostu do tej dziesiątej poczekam, no a później niestety trzeba wszystko, e, znaczy niestety dla gości muszą się wymeldować, a ja muszę wszystko z mieszkania pozabierać, jeśli chodzi o pościele do prania. Okej, byłam na Świętego Ducha, podejdę na chwilę do Galerii Forum, bo chciałabym coś zobaczyć w Mango, to przejdziemy sobie Kołodziejską i kawałek dalej Tkacką, przez Długą, aż przez Złotą Bramę i wtedy wyjdę e, do Galerii Forum. O, widzicie, na przykład ostatnio mówiliśmy o, o lokalach, że ja zawsze mówię tylko o lokalach polecanych, <laughs> no bo wiecie, to bardzo łatwo kogoś skrzywdzić, jeżeli gdzieś tam byłam raz czy dwa, no różnie się może zdarzyć, tak? Może to nie jest stała tendencja, skoro mi się nie spodobało i nie wracam. No ale dobra, spróbujemy jakoś delikatnie temat ograć. Na przykład Alania Kebab. Byłam dwa razy na wegańskim oczywiście kebabie, wegańskim, wegetariańskim kebabie, mm, gdzie jest akurat bułka tam z falaflem i z surówkami. No i nie. No nie smakuje mi, no dwa razy mi nie smakowało. E, a dlaczego mi nie smakowało? Bo falafel był strasznie, strasznie suchy, no i był po prostu rozmrażany. No w sumie trudno się dziwić, tak, żeby no w takim miejscu robili na świeżo te falafle, natomiast no on po prostu nie był dobry, no. Wiecie, ja jestem taka bardzo ostrożna z tym niepolecaniem miejsc, bo uważam naprawdę właśnie, że nie wiem, czy to za wcześnie powiedziałam, zabrzmiało logicznie, że można niechcący kogoś bardzo, bardzo skrzywdzić, w sensie, że no jeżeli byłam w lokalu raz i nie wiem, no obsługa była nieprzyjemna, albo coś było nie tak z jedzeniem, no to ten raz zawsze się może komuś zdarzyć, tak? W sensie, no nie wiem, obsługa miała słabszy dzień, albo coś zrobiła po złości, no coś tam się stało z jedzeniem, no sytuacje są naprawdę przeróżne, tylko że najczęściej jak ten raz nam nie podpasuje, to się do lokalu zrażamy i później już nie wracamy, tak? Więc trochę się boję takich ocen na podstawie jednego, jednego razu, żeby no niechcący nie, nie skrzywdzić. No dobra, zaczęłam tak <laughs> lajtowo od Alania Kebab, no w sumie ciężko się tam spodziewać cudów, no ale dobra, no z wege, z wege kebaba dwa razy jak byłam kiedyś, a to już było dawno, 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 może się też coś zmieniło przez ten czas, no to nie, to, to było takie typowe mrożonki, że, że nie. No dobra, wracamy, wracamy na ulicę, ulica Tkacka, lokal Kozlowna Złota Brama, właśnie mijamy. No tutaj nie mogę nic złego powiedzieć, no. Śliczny mają ogródek, fajne wnętrze, ciekawa karta, wybór piw.
I my sobie pójdziemy, pójdziemy w prawo i w prawo będzie Złota Brama. Stąd tak właśnie macie nazwę lokalu, Kozlowna Złota Brama. To akurat w stosunku do miejsca, w którym się znajdują. No dobra, słuchajcie, pospieszyłam się trochę. Nie ma jeszcze tych opasek w Mango na sklepie. Dzisiaj przyszła podobno jakaś gigantyczna dostawa i jest dopiero wykładana. Wczoraj zszedł właśnie mailing o nowej kolekcji. Tak nowej kolekcji mi się spodobało. Jest taka kamelowa, gruba opaska na włosy. A wiecie, że ja opaski akurat lubię, no ale niestety jeszcze, jeszcze nie ma. Nie wiem, może podejdę jutro albo pojutrze, zobaczymy. Za szybko przyszłam po prostu. E, Massimo, o, słuchajcie, przy okazji postaram się pokazać wam dzisiaj, co ja w końcu zostawiłam z tych ostatnich nowości w Massimo, no bo część rzeczy faktycznie poszła, poszła na zwrot, część została na mnie, na mnie, została ze mną i postaram się później, jak wrócę do domu, to wam pokażę, co tam w tej szafie się ostało. Dobra, nigdzie więcej nie wchodzę, potrzeb nie mam, nie będę sobie zaraz nowych stwarzała, więc uciekamy stąd, skoro w Mango jeszcze nie ma towaru. No i słuchajcie, okazało się przed chwilą, że skłamałam, mówiąc, że już nigdzie nie wejdę, ale to wam pokażę za chwilę, bo akurat weszłam w ulicę Długą i stwierdziłam, że po prostu wygląda dzisiaj tak uroczo i te fajne chmurki <laughs> na tym błękicie nieba, że jeszcze kawałek Długiej wam pokażę. Taki nawet, nawet ruch jest, jeszcze nie ma dziesiątej godziny, a zobaczcie, trochę ludzi się przewija. W ogóle przed chwilą minęłam, e, minęłam tam człowieka akurat z tych samochodzików City Tour, które obwożą po Gdańsku, gdzie zaczepił akurat turystę, tak, proponując mu właśnie przejażdżkę samochodem i pyta turystę, skąd on jest. I słuchajcie, pan mówi Nowa Zelandia. Tak akurat usłyszałam i sobie myślę, jejku, gdzie Nowa Zelandia? A gdzie ten nasz malutki Gdańsk na północy Europy? Jak ten pan tutaj w ogóle trafił, no? Taki kawał świata. Zobaczcie, jak ta turystyka taka skurczyła nam świat, no. Wczoraj był taki wywiad akurat na trójmiasto kropka p l z przewodnikiem, który oprowadza po Gdańsku w języku angielskim i mówił, że faktycznie zauważalna była bardzo w tym roku, zauważalny był wzrost liczby turystów z takich egzotycznych dla nas kierunków e, i z dość odległych stron. I on akurat mówił o czymś, z czym ja też się ostatnio coraz częściej spotykam. E, starsze małżeństwa ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, które po prostu na swoją rocznicę ślubu ruszają w podróż po Europie. I Gdańsk między innymi jest jednym właśnie z takich miast. I powiem wam, że faktycznie widzę to też bardzo często. Stany, Kanada, Australia. Jest duża, duży wzrost właśnie liczby tych turystów w takim starszym wieku, którzy właśnie ruszają w podróż po Europie, bo oni często piszą, że Gdańsk jest po prostu ich jednym z przystanków stop na, na mapie Europy. Teraz słuchajcie, w najnowszym Forbesie też jest, jeszcze nie czytałam tego artykułu, ale poruszony bardzo ważny problem, nad którym w sumie tak człowiek na co dzień się nie zastanawia, jak poruszamy, ale tego, jak ta masowa turystyka zmienia świat, że cieszymy się, że odnajdujemy jakieś super, tak, takie dzikie miejsca, potem piszemy o nich na blogach, powstają artykuły, tworzymy właśnie jakieś vlogi i tak dalej, i tak dalej. Ludzie zaczynają tam zjeżdżać i nagle to miejsce traci już ten swój taki dziewiczy, dziki charakter.
Problemy, z którymi mierzy się Barcelona, problemy, z którymi mierzy się Lizbona, Wenecja, że turystów jest po prostu za dużo i w pewien sposób zadeptują miasto. To jest to, na co też się <laughs> skarżą mieszkańcy Starego Miasta tutaj Gdańska, tak, w, w szczycie sezonu, że jest tego po prostu za dużo. Wiecie, nikt nie mówi oczywiście, żeby nie podróżować, ale faktycznie chyba warto podjąć dyskusję na temat tego, jak podróżować bez szkody dla społeczności lokalnej i jak to zrobić rozsądnie, żeby po prostu tych miejsc nie zmienić, bo podróżujemy do tych miejsc dlatego, że one nam się spodobały, ale przez to, że podróżujemy, no to z kolei te miejsca zmieniamy. Problem bardzo, bardzo złożony. Jeszcze tego artykułu nie czytałam, bo przejrzałam w ogóle, co jest na razie na, na nagłówkach, ale o, jak przeczytam i jakieś tam będą fajne wnioski, to się tutaj z wami też tym akurat podzielę. Dobra, czekajcie, czas zaczyna gonić za dziesięć dziesiąta, to ja powoli idę w kierunku samochodu i będziemy się za chwilę widzieli. No i pokażę wam w ogóle, dlaczego skłamałam, bo już miałam nigdzie nie wchodzić, a jednak zbłądziłam. A słuchajcie, zaśmiałam się, że skłamałam, <laughs> bo wychodząc po drodze było Reserved i myślę, a wejdę do Reserved, zobaczę, jakie oni mają opaski, bo oni przecież też mają różne dodatki. I słuchajcie, wzięłam taką pluszowa, taka brązowa i kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, a ta z mango kosztowała, jak dobrze pamiętam, siedemdziesiąt złotych. Co prawda ona była ładna, bo to była taka, zresztą możecie zobaczyć na stronie, w nowej kolekcji one są teraz. Taka karmelkowa skórka sztuczna. Ładnie ta opaska wyglądała, no ale ona kosztowała właśnie chyba siedemdziesiąt złotych. A tutaj patrzę, ta kosztuje, kurczę, trzydzieści. Też ładny brąz, taka szeroka. I później spojrzałam jeszcze właśnie na gumki do, do włosów, też dwadzieścia dziewięć chyba. Czekajcie, dwadzieścia dziewięć. Gdzieś jest cena, żebym nie skłamała. Uwaga. Tak, dwadzieścia dziewięć złotych. No to w sumie wyszło sześć dyszek i za to, i za to. I tak pomyślałam, kurczę, tam tam siedem dych za jedną opaskę, to może wezmę sobie po prostu tutaj, ta też jest ładna. No co prawda inna, ale tak samo ładna i też mi się podoba. Plus właśnie będą, będą gumki. Słuchajcie, taka dygresja teraz, bo przeczytałam kiedyś o sobie paniusia. Spacerki tam po mieście sobie urządza paniusia. No to tutaj zobaczcie, torebusia za kilka stówek, a w środku chusteczki do czyszczenia, papier toaletowy, worki na śmieci. Naprawdę pozory potrafią bardzo, ale to bardzo mylić. No, ale chciałam jeszcze coś powiedzieć a propos, a propos tych dodatków. Te opaski właśnie i gumki, tak jak mówię o tych moich, no i coś mi tutaj teraz prześwietliło, o tych moich zasadach odzieżowych właśnie. Ja, jak widzicie, lubię bardzo taką bazową, bazową garderobę, tak bazowe ubrania. Natomiast uważam, że można sobie gdzieś tam pozwolić na jakieś szaleństwo w dodatkach właśnie. Takie i dodatki kupować jako jakieś at- Zabrakło mi słowa.
Co autor miał na myśli? Raz jeszcze. Nie, generalnie chodziło mi o to, że ta cała garderoba u mnie przynajmniej jest właśnie taka bardzo bazowa. Natomiast jeżeli pojawiają się co sezon jakieś kolory, które się stają modne i które mnie chwycą za serce, to ja właśnie prędzej sobie kupię opaskę do włosów, jakieś gumki, e, nie wiem, może jakąś kolorową bransoletę, apaszkę, coś takiego, niż na przykład sukienkę w danym kolorze, tak, nie wiem, spodnie, koszulę i tak dalej. No bo to są ciuchy takie często bardzo, bardzo sezonowe, a uważam, że można się właśnie świetnie bawić dodatkami, których koszt jednostkowy jest po prostu mniejszy, tak, i jeżeli one, nie wiem, wyjdą z mody, chociaż takie podążanie za modą to też jest taki temat dla mnie dyskusyjny. No ale dobra, tak, jak już to będzie totalnie, nie wiem, no passé, niech będzie i się strasznie tym przejmujemy, to łatwiej odłożyć taką, nie wiem, tam opaskę, gumkę, która kosztowała dwadzieścia złotych, tak, niż nagle rzucić koszulę, która kosztowała dwie stówki. Więc ja akurat preferuję właśnie coś takiego, że jak mam się bawić jakimiś wzorami i kolorami, to zdecydowanie właśnie w dodatkach. A to takie główne, co mam na sobie, no to w takich właśnie stonowanych, stonowanych, bezpiecznych kolorach. I ja się tak dobrze czuję. No ale to jestem ja, oczywiście nikomu nie narzucam. Najważniejsze, żebyśmy my sami po prostu czuli się dobrze w tym, co nosimy. Prawda też jest taka, akurat weszłam na klatkę schodową, że gdyby wszyscy na ulicach nosili się tak bazowo, to na tej ulicy by było strasznie nudno. I osoby, które noszą kolory, też są potrzebne i nie ukrywam, że bardzo często jak idę ulicą i właśnie widzę, że ktoś jest tak kolorowo ubrany, to się sama tym zachwycam, bo u kogoś mi się to podoba, tak? Tak jak często patrzymy na jakieś dzieło sztuki i ono nam się podoba, no ale niekoniecznie tak ja muszę to mieć na sobie. Więc tak jak mówię, niech kolorowo też będzie, niech każdy nosi się tak jak lubi, naprawdę różnorodność jest bardzo, bardzo fajna. Nie wyobrażam sobie, że teraz nagle wszystkie właśnie wyskakujemy w beżach, brązach i szarościach i teraz to tak szoruję po ulicy, bo myślę, że zrobiłoby się po prostu smutno. No dobra, ale żeby nie było, że tylko o ciuszkach, zobaczcie, w mieszkaniu z jakim fajnym widokiem jestem. Dwa takie mieszkania mam, które sama bardzo, bardzo lubię za widok właśnie. Jak otworzymy sobie okno, to w tym akurat mamy wyjście od razu na ulicę Piwną. I jak byliście w Gdańsku, to na pewno tą ulicę kojarzycie nawet ze spacerów ze mną. Zbrojownia po lewej stronie. Kamienica na Piwnej, zupełnie inna perspektywa, jak się spojrzy z góry. I w prawą stronę, oj, nie widać, nie widać, o teraz, bo mi przesłonił bok. Bazylika. No i na dole, na dole wszystkie lokale właśnie. Lubię ten widoczek. Sama mam stąd mnóstwo kadrów na Instagramie chociażby.
Jeżeli będziecie chcieli złapać jakieś ładne zdjęcie ratusza czy Neptuna, to bardzo polecam, aby wejść po prostu na któryś z tych ganków, tak jak teraz ja stoję. Tutaj bardzo często nikogo nie ma, a można po prostu z góry spokojnie złapać, złapać kadr. Zobaczcie, jak pusto. No dobra, to teraz idziemy w kierunku Zielonej Bramy, robimy mały spacer po Gdańsku. Ta brama od strony wyjścia w kierunku Centrum Handlowego Forum to jest Złota Brama, a tutaj jak idziecie w kierunku Motławy, to jest Zielona Brama. O, przy okazji po drodze po prawej stronie jest I B B Hotel. I tutaj ten ogródek, który widać, jest ogródek restauracji Piąte Piętro, która się tutaj we vlogach też pojawiała, z którą miałam okazję współpracować i którą <laughs> bardzo polecam, bez względu na to, czy aktualnie współpracujemy, czy nie. Naprawdę pyszne, pyszne jedzenie. A jeszcze tak ostatnio się śmiałam, chyba wam tutaj nie opowiadałam, że skończyła się jakaś epoka. Na Długim Targu nie ma już Sfinksa. Wszyscy, którzy z Gdańska kojarzycie, tutaj była restauracja Sfinks. Nie ma, jest włoska teraz. Sfinks to chyba w ogóle była taka pierwsza restauracja. No bo to w sumie jest restauracja, no bo Sfinksy jeszcze cały czas są w Manhattanie, we Wrzeszczu, w Gdańsku. Jest cały czas, w której <laughs> miałam okazję być, więc mam do tego lokalu mimo wszystko jakiś sentyment. Po drodze gdzieś tam gusta kulinarne trochę się pozmieniały, ale sentyment pozostał. Natomiast na Długim Targu Sfinksa już nie ma. No i wyszliśmy już na drugą stronę Zielonej Bramy. Tutaj często możecie spotkać grajków. Po prawej stronie wyspa Spichrzów. I to chyba ten krajobraz w Gdańsku na przestrzeni ostatnich lat zmienił się najbardziej. Ja jeszcze pamiętam to miejsce, gdzie były ruiny na wyspie, takie, gdzie było mnóstwo tabliczek z zakazem wstępu właśnie. Natomiast teraz to już jest zupełnie inne miejsce. No może się podobać albo nie, no już tyle różnych głosów słyszałam i to myślę, że nie ma co specjalnie dyskutować, tak no. Gusta są różne i zawsze będziemy różnie do tego typu kwestii podchodzić. Przed nami jeszcze żegluga. Z tego co wiem, przez wrzesień jeszcze pływają. Nie wiem jak październik. Wydaje mi się, że wrzesień jest ostatnim miesiącem, ale to do sprawdzenia. Natomiast no tutaj na wyspie, no cóż, no hotelowiec, taka, taka prawda. Tak jest hotel Radisson. Są prywatne mieszkania, no które są oczywiście w dużej mierze właśnie mieszkaniami na wynajem. O, przejdziemy może dołem, to zobaczę informacje na kasach biletowych a propos właśnie żeglugi, żeby od razu tutaj została, jeżeli ktoś z Was się do Gdańska wybiera. Nie wiem, gdzie ten płynie, chyba na Westerplatte, bo trochę za mały na półwysep. A sprawdzimy.
Mamy godziny rejsów. Nie, no to to nie może być faktycznie Półwysep. Na Półwysep tylko o Gdańsk, Sopot, Hel dziewiąta dwadzieścia. Zobaczcie, pozostałych kursów już nie ma. Tak samo jest zredukowana liczba kursów do Sopotu i ostatnie kursy na Westerplatte. Ale nie widzę informacji do kiedy. Czekajcie, spojrzę jeszcze, tutaj jest kasa biletowa. Gdańsk Hel czterdzieści pięć złotych, bilet normalny. W jedną stronę oczywiście czterdzieści pięć pięćdziesiąt Westerplatte ze zwiedzaniem portu. Czekajcie, przejdę, to sobie nagramy. Proszę, ceny, gdyby komuś ta informacja była potrzebna. Jest też informacja, widzę płatność tylko gotówką, to może być istotne. No dobra, słuchajcie, z tego co powiedziała pani na kasie, jeśli chodzi o Półwysep Helski, to pływa jeszcze do końca września. Jeżeli chodzi o rejsy na Westerplatte, to do listopada. W sumie do listopada teraz nie wiem jak rozumieć, ale pewnie przez cały październik, o w ten sposób jeszcze, czyli Półwysep Helski wrzesień, a Westerplatte jeszcze wrzesień i październik. Kolejna z ciekawostek, jak jesteśmy już w tych okolicach, zobaczcie to coś tam na wodzie, to coś zwane pieszczotliwie, tudzież złośliwie w Gdańsku ubotem. Tam jest reklama konstrukcji stalowych na tym i to nie bez powodu, bo uwaga, uwaga, to jest nowa kładka. Nowa kładka, która będzie na tej wysokości, czyli na wysokości żurawia. Będziecie mogli dostać się na drugą stronę. I z tego co pamiętam, mam nadzieję, że teraz nie wprowadzam w błąd, to będzie kładka i ona będzie się po prostu obracała wokół własnej osi. Nie tak jak ta, którą mamy tam kawałeczek dalej, która jest podnoszona, tak, z którą pewnie się spotkaliście w Gdańsku, bo w tamtych okolicach byliście. A ta po prostu, kiedy będzie czas, żeby przepłynęły sobie jednostki, będzie po prostu obracała się do tej pozycji, w jakiej stoi teraz, a jeżeli będzie przejście, no to po prostu w poprzek. Kawałek nabrzeża jeszcze, oj, myślę, że teraz nawet kładkę trochę lepiej, bardziej z bliska widać. No i po drugiej stronie oczywiście jeszcze prace wykończeniowe, nie wszystko jest oddane do użytku na ten moment. Także zmiany, zmiany, zmiany. No a to miejsce poznajecie? Pewnie, że tak. Nasza bursztynowa ulica, czyli Mariacka. I krok w krok właśnie stoiska z bursztynem. Tu osoby, które są nowe, mogą nie wiedzieć. Zobaczcie takie, <laughs> nie wiem jakiego słowa zamiennie użyć, to coś tutaj wystające na tych gankach, gdzie są często takie głowy, głowy smoka. To są żygacze gdańskie tak zwane. Taka jest nazwa, żygacz gdański i tędy po prostu odpływa deszczówka, tak? Nic innego jak rynny, tylko w takiej bardzo, bardzo ozdobnej formie.
No, Mariacka Mariacką, wszystko ładnie, pięknie, a ja tymczasem kończę nasz spacerek i idę do Rossmanna kupić gąbeczki i ręczniki kuchenne. A jeśli chodzi o dzisiejszy outfit, to od rana jasna spódniczka, też z Massimo, ostatnio ciągle tutaj Massimo, jeszcze z letniej kolekcji. Czarna, klasyczna bluzka, to jest chyba Mary Lund. No i po prostu klapki, o tam w tle jeszcze leci, no to lecę. Jeżeli ktoś się interesuje lotnictwem, to bardzo, bardzo polecam ten program na T V N Style. Uwielbiam, akurat są na locie do, do Nowego Jorku, już tak zerkam trochę jednym okiem, bo za chwilę, za chwilę wychodzę. Dzisiaj jest środa, a środa to są tak zwane randki małżeńskie. Jak ktoś jest tutaj od niedawna, to środa jest zawsze takim dniem, który my sobie z Pawłem wyznaczyliśmy jako dzień, gdzie kończymy szybciej swoje obowiązki i spędzamy po prostu popołudnie razem i gdzieś sobie wychodzimy. I zawsze ta środa jest tak na sztywno. No oczywiście może się coś awaryjnie zdarzyć, natomiast staramy się tak planować sobie grafik, żeby właśnie ta środa zawsze była wolna i gdzieś tam sobie idziemy. I dzisiaj chyba idziemy, nie wiem, może do Sopotu podjedziemy na kawę po prostu, ale, ale to już tak na offline, offline totalnie. Ja chciałam właśnie jeszcze pokazać ten dzisiejszy outfit. Wiem, co jeszcze miałam pokazać. Miałam wam pokazać, jak byłam akurat w mieszkaniu, ale to zaraz odwrócę sobie kamerę, jeszcze coś wam powiem. Dobra, tak sobie stanę tutaj w kuchni, bo to chyba <laughs> najlepsze światło. E, słuchajcie, bo było ostatnio trochę o wynajmie krótkoterminowym, więc tak niejako kontynuując trochę ten, ten wątek, sytuacja, którą ja ostatnio też miałam na mieszkaniu i akurat mi się dzisiaj skojarzyło, bo na tym mieszkaniu też byłam, miałam wam to opowiedzieć i później mi to totalnie umknęło. E, słuchajcie, sytuacja, kiedy goście się wymeldowali z mieszkania, ja wchodzę do mieszkania, e, no jest... Mm, bardzo, bardzo brudno, no ale dobra, to tak jak też rozmawialiśmy, jak mówiłam w poprzednim filmie, może być mniej brudno, bardziej brudno, no to już zależy od gości, trudno, to jest, e, to jest do sprzątnięcia i z tym trzeba się niestety liczyć. Natomiast w mieszkaniu była strasznie, ale to strasznie zabrudzona kanapa, a kanapa jest jasna na tym mieszkaniu i tam po prostu były ogromne, ogromne plany, plamy. Szczerze, wyglądało to naprawdę ohydnie, po prostu ohydnie. Um, w porównaniu z tym całym bałaganem, który był w mieszkaniu, no to razem to tworzyło naprawdę słabe, <laughs> słabe wrażenie. Um, natomiast jeśli chodzi o, o tą kanapę, ja napisałam do gości, że no proszę o wyjaśnienie, co się stało z kanapą, no bo ona wygląda naprawdę źle i po prostu jest potrzebne jej czyszczenie. I to czyszczenie kogoś, kto przyjdzie, tak, no bo ja nie jestem w stanie odprać po prostu plam z kanapy, tak, ręcznie, bez, bez specjalnego sprzętu. No napisałam, no, że w mieszkaniu, no okej, nie było najfajniej, no ale, ale dobra. E, natomiast wiecie, bo a propos tego, że nie było fajnie na przykład, to tak, żeby też trochę wyobrazić, podziałać na wyobraźni. E, wchodzimy do mieszkania, jest przedpokój w mieszkaniu.
E, a tam jest taki kopiec brązowy, nie? Ale nie, nie bójcie się, to ten, to nic aż tak złego. Natomiast taki kopiec, jak patrzyłem, co to jest? W ogóle po środku przedpokoju taka górka usypana. Słuchajcie, to była kawa. Na środku przedpokoju, jak weszliśmy do mieszkania, był po prostu taki kopiec z kawy. Natomiast jak się weszło do kuchni, bo to akurat Paweł też przyszedł i mnie wołał, mówi: Kasia, zobacz kuchnię. W kuchni to po prostu cała, ale to cała podłoga była w kawie. Ja nie wiem, co tam się działo. Naprawdę. No, to, no dobra, wyglądało to bardzo, bardzo słabo. Natomiast w odpowiedzi mm, pani, z którą się skontaktowałam, która była na mieszkaniu, skomentowała to, no kawa porozsypywana, no i co, płacę za sprzątanie, to pani jest od tego, żeby posprzątać. No płaci za sprzątanie, no <laughs> jesteśmy od tego, żeby posprzątać, natomiast no forma tej komunikacji to powiem wam, że w mojej ocenie pozostawiała wiele do życzenia, natomiast okej, ludzie, ludzie są różni, trzeba, trzeba to przepchnąć, natomiast pani oczywiście absolutnie się nie poczuwała do tego, że kanapa jest brudna. Mało tego, stwierdziła, że kanapa już była brudna, jak przyjechała. Um, więc ona nie będzie ponosiła kosztów, bo ja tam zażądałam kosztów za zwrócenie, za czyszczenie kanapy, tak? Taka usługa, tak jak czyszczę kanapy, mnie przynajmniej kosztuje akurat w Gdańsku sto pięćdziesiąt złotych, no ja po prostu poprosiłam o sto pięćdziesiąt złotych na zwrot kosztów czyszczenia kanapy. Pani absolutnie nie. Pani stwierdziła, że, że my jesteśmy właśnie od sprzątania, poza tym ona kanapy nie pobrudziła, kanapa to akurat była brudna, no całą resztę może pobrudziła, no ale właśnie um, za to płaci, więc ma prawo brudzić. E, uchyliła się od tego płacenia, ja założyłam spór na Airbnb. No i właśnie, bo to jest to, co ja Wam mówiłam, jeżeli jesteście gospodarzami. Przy Airbnb jest o tyle lepsza sytuacja, że Airbnb się w te spory angażuje. Booking nie. Booking um, twierdzi, że jest tylko pośrednikiem, tak, i nie wchodzi właśnie w spory między gościem a gospodarzem. E, natomiast Airbnb trochę inaczej, tak? Ja sobie porobiłam zdjęcia, ja nagrałam tam materiał wideo od razu z mieszkania, w jakim całe ono jest stanie, bo to, że wiecie, gdyby ta kanapa była taka wyrwana z kontekstu, bo całe mieszkanie byłoby idealne, a nagle jest ta kanapa, no to faktycznie może budzić wątpliwości, tak, że hej, może to jednak jest gdzieś moja wina, chociaż goście się absolutnie nic nie skarżyli. E, zarzuty w stosunku do mojego mieszkania pojawiły się dopiero wtedy, kiedy ja zażądałam zaczyszczenie kanapy, bo ja zwróciłam uwagę, że jest coś nie tak. No ale to pewnie przypadek, jak sądzę, no cóż. Um, natomiast właśnie, ja zrobiłam całą dokumentację, założyłam spór, pani właśnie się nie poczuwała do zapłaty, sprawa została eskalowana do Airbnb i na podstawie tych zdjęć, na podstawie mojej relacji, całego opisu sytuacji, tego materiału wideo, który był wysłany, Airbnb zwróciło mi środki. Nie wiem, czy zwracają je w tym momencie z własnego funduszu, czy będą domagali się rekompensaty od, od gościa, natomiast mi faktycznie te środki zostały zwrócone i całość zajęła mi, słuchajcie, raptem dwa dni, tak? Dostałam informację, że wyszedł przelew na moje konto, więc takie środki są do odzyskania. To jest kwestia właśnie Odpowiedniej komunikacji, tak uzasadnienia tego, bardzo dobrej dokumentacji, żeby porobić zdjęcia, nagrać film, jak to wygląda, tak. Ja prowadziłam też całą historię oczywiście z gościem, z tą panią przez serwis, tak żeby w momencie, kiedy wiedziałam, że być może będzie konieczność założenia sporu, żeby cała nasza historia rozmowy była dostępna, więc ktoś, kto to z boku zczytał, no mógł sobie zweryfikować, tak jak, jak ta rozmowa wyglądała i jakie jest stanowisko drugiej strony. I myślę, że to też w tym przypadku działało, działało na moją korzyść. Natomiast w tego typu sytuacjach, jeżeli nie jesteście gospodarzami, a jesteście gośćmi, bo to też się może przydać, jeżeli wchodzicie do mieszkania i widzicie, że coś jest ewidentnie zniszczone od razu, to dobrze jest na początek zrobić od razu zdjęcie i od razu sobie napisać do gospodarza, żeby mieć podkładkę jak coś, żeby później nie było na was, bo sytuacje są różne. Tutaj akurat ta kanapa nie była brudna i została zniszczona przez gości. Natomiast gdyby była sytuacja odwrotna, że faktycznie wchodzicie do mieszkania, które ma coś zniszczonego i potem ktoś się od was domaga zwrotu, żebyście mieli podkładkę, że to nie jest z waszej winy. To jeszcze to chciałam powiedzieć, bo to myślę, że może się właśnie przydać, w zależ- nawet bez względu na to, czy jesteście gościem, czy gospodarzem, tak to w takiej sytuacji można się znaleźć. No dobra, nagadałam się, nagadałam, nagadałam, a stoję, nie mam statywu, ręka już mi <laughs> zaczęła boleć od trzymania kamery. To tylko to chciałam jeszcze powiedzieć, nie będę przedłużała, taki króciutki daily vlog z dzisiaj, ale mam nadzieję, że i kawałek ładnego Gdańska udało się pokazać i trochę tutaj merytorycznych informacji przy okazji na temat wynajmu się przewinęło. Ja w takim bądź razie dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się przy okazji kolejnego filmu. A na jaki temat to jeszcze zobaczymy. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia.